Cześć, ja jestem Rutra, witam was w kolejnym filmie. Tym razem porównamy sobie rewolwer do Deagla. Zdałem sobie sprawę po rozpoczęciu mojej serii z rewolwerowca, czyli tylko skrzydłowe z rewolwerem, że nie do końca tak naprawdę znam dokładne cechy obu tych broni. W sensie nie umiałbym tak dobrze powiedzieć, w czym rewolwer jest lepszy, w czym Deagle jest lepszy, jak te bronie tak dobrze mają się do siebie, więc postanowiłem zrobić to porównanie i przy okazji pokazać wam wszystkie najważniejsze rzeczy. Zapraszam do oglądania. Zanim przejdziemy do porównania jakichkolwiek innych cech tych broni, trzeba zwrócić uwagę na to, jakie obrażenia zadają przeciwnikom, na jakich odległościach, bo to jest coś, czego ja szczerze mówiąc nawet nie do końca sobie zdawałem sprawę, grając obydwoma tymi pistoletami. Zarówno rewolwer, jak i Deagle zabiją jednym strzałem w głowę, tak, przeciwnika z hełmem, to jest dosyć jasne. Natomiast jest zasadnicza różnica w zadawanych obrażeniach na różne odległości. Deagle ma o wiele większy spadek obrażeń i najlepiej będzie, jak wam to pokażę na tych przykładach na botach. Będę celował mniej więcej w ręce, w klatkę piersiową botom i zobaczycie, jaka jest zasadnicza różnica. Atakujemy z Deagla z bliskiej odległości w ciało. Dwa strzały, przeciwnik ginie. Robimy to z rewolwera. Jeden, dwa strzały, przeciwnik zginął, ok? Obie bronie zachowały się tak samo na tej odległości. Strzelamy teraz na taką średnią, troszeczkę dalszą odległość. Deagle. Potrzebowaliśmy trzech celnych strzałów, żeby zabić przeciwnika na tę odległość. Jak wygląda to u rewolweru? Cały czas dwa celne strzały wystarczają nam, żeby kogoś zabić. Mamy teraz trochę dalszą odległość, jesteśmy tutaj na longu. Cetek jest przy samochodzie. Zobaczymy, ile razy musimy go trafić z Deagla. Zrobię to w ten sposób, żebyście mieli pewność, że jest to celny strzał z mojej strony. Mniej więcej będę celował tu. Nie, jeszcze kucnę, zapomniałem kucnąć. Będziemy na kucka celować mniej więcej tak. No i strzelamy. Raz. Drugi celny, widzę tam po krwi w tle. Trzeci celny. Czwarty celny. Potrzebowaliśmy czterech celnych strzałów w klatkę piersiową, żeby kogoś zabić z tej odległości. Jak to wygląda u rewolweru? Jeden, dwa. Dwa celne strzały, przeciwnik ginie. I teraz jeszcze najdalsza odległość, ale też jak najbardziej możliwa na tej mapie. My znajdujemy się aż tutaj na dole, Cetek tam daleko przy tej ścianie. Ile razy musimy kogoś trafić? Przyjrzyjmy się, cel- będziemy celować mniej więcej tutaj. Bierzemy Deagla do ręki i strzelamy. Raz, jest krew w tle, poruszyłem bronią, więc jeszcze raz.
Jest krew, drugi strzał, trzeci, czwarty, pięć trafionych strzałów, żeby zabić kogoś z tej odległości. Jak to wygląda na, w rewolwerze? Celujemy tak samo. Raz, dwa. Rewolwerem na wszystkie odległości zabijecie dwoma strzałami. Z Deagla widzicie, jest zasadnicza różnica. Na bardzo bliską odległość dwa celne strzały, na średnią trzy, na dalszą cztery, na bardzo daleką nawet pięć celnych hitów, żeby kogoś zabić. Przejdźmy teraz do kolejnych ważnych cech tych broni. Będę się poruszał, strzelał mniej więcej tutaj w środek litery A, cały czas biegając, przesuwając myszkę i widzicie, że rewolwer mimo mojego poruszania się jest dosyć celny. Wszystkie pociski trafiały w tym miejscu. Te kilka, które poszło obok, to może po prostu mi-, myszka mi trochę bardziej uciekła na bok. Generalnie rewolwer, poruszając się, jest celny. Zobaczmy, jak to wygląda w przypadku Deagla. Biegam, strzelam. Pociski lecą o wiele bardziej naokoło. Jak sami zresztą wiecie na pewno z praktyki, strzelając Deagla w biegu, no jest duża mniejsza szansa, że będziemy celni. Zobaczcie, jeszcze jest jedna ciekawostka, sytuacja na drabinie. Strzelając z rewolweru, większość pocisków będzie dosyć celnych. Oczywiście one nie polecą w jeden punkt, jakoś bardzo, bardzo dokładnie, ale spadają mniej więcej w jedno miejsce. Z Deagla taka sytuacja nie będzie miała miejsca i wasze pociski będą leciały na wszystkie strony. Widzicie, dwa poszły obok, jeden tam, drugi tam, trzeci tam, czwarty tu. Będzie to zupełnie losowe, także w paru wyjątkowych sytuacjach na tej drabinie, na Mirage, przed pałacem, na trainie w dropie, tak możecie na przykład z takiego rewolweru skorzystać. Kolejna rzecz, której wiele osób nie wie, ja też nie wiedziałem, jeśli przeciwnik nie ma kamizelki, to jednym strzałem w brzuch z rewolwera zabijecie takiego delikwenta, natomiast z Deagla zawsze będą potrzebne dwa strzały. Kolejna jedna ciekawostka dotyczy strzelania w nogi. Z Deagla zawsze będzie, czy, przeciw, będzie, będziecie potrzebowali trzech strzałów, żeby zabić kogoś w nogi, natomiast z rewolweru wystarczą tylko dwa strzały. To są takie różne przewagi rewolweru, jak widzicie, o których pewnie wiele osób nie wiedziało. Obrażeniowo i w takich różnych sytuacjach wypada po prostu lepiej od Deagla. Kolejna ważna rzecz dotyczy szybkostrzelności. Tutaj Deagle bije na głowę rewolwer. osiemdziesiąt pięć jednostek to jest maksymalna prędkość, z jaką mogę strzelać dokładnie, czyli lewym przyciskiem myszy. Jest to dosyć wolno. Sytuacja wygląda już troszeczkę lepiej tym naszym szybkim strzelaniem. Prawy przycisk myszy, w ten sposób mogę maksymalnie strzelać, sto pięćdziesiąt jednostek, ale ten prawy strzał jest dokładny, wiecie, na taką bliską odległość, na średnią, trochę dalszą, już tutaj jesteśmy zdani generalnie na Gabena. Niektóre pociski polecą celnie, niektóre bardzo daleko i to od naszego wujka zależy, czy będziemy w stanie kogoś zabić, czy nie. Tak naprawdę Deagle trzy razy szybsza szybkostrzelność od rewolweru. Jak widzicie, gdy ktoś nam wyskoczy na bliską, średnią odległość, chcemy go zaspamować, Deaglem poradzimy sobie zdecydowanie lepiej, bo te pociski nie dość będą szybkie, celne, to tak samo na tę odległość też dwa nam wystarczą celne strzały, żeby kogoś zabić, tak samo jak rewolwer. Więc tutaj już widać zasadniczą różnicę, że Deagle wygrywa na te bliskie, takie średnie odległości. W takich nagłych przypadkach wychylamy, ktoś nam wyskakuje, musimy oddać szybko strzały.
Bez porównania. Duża przewaga Deagla jest w pociskach. Mamy siedem w magazynku i trzydzieści pięć w rezerwie, rewolwer tylko osiem w magazynku i osiem w rezerwie, także zde-, mamy zdecydowanie mniejszy margines błędu przy rewolwerze. Nie możemy tyle strzelać przez smoki, przez ściany, skanować jakoś, bo tych pocisków nam po prostu zaraz zabraknie. Jeśli chcemy zrobić ace'a i zabić pięciu w przeciwnej drużynie rewolwerem, to mamy tak naprawdę trzy pociski na osobę. To nie jest wbrew pozorom dużo. Kolejna rzecz, z Deaglem poruszamy się szybciej. Jest to dwieście trzydzieści jednostek, z rewolwerem dwieście dwadzieścia lub sto osiemdziesiąt celując. I kolejna rzecz, no mimo że jesteśmy, em, celniejsi w poruszaniu się, to poruszamy się wolniej i jesteśmy przez to łatwiejsi do zabicia, bo nie dość, że nie strzelamy od razu, to jeszcze z opóźnieniem, s-, poruszając się wolniej, to wszystko sprawia, że jeśli przeciwnik ma szybki czas reakcji, jeśli jest dobry, to nas po prostu zabije w tym momencie zdecydowanie łatwiej, niż gdybyśmy mieli przy sobie Deagla. Kolejna rzecz to cena. Deagle siedemset dolarów, rewolwer sześćset. Tutaj nie ma jakiegoś dużego to znaczenia według mnie, gdy chcemy grać jakiegoś takiego forsa z pistoletem i starać się zabijać przeciwników jednym strzałem w głowę, bo głównie do tego oba te pistolety służą, ale nie tylko oczywiście. No to tutaj wydaje mi się, że te sto dolarów nie robi dużej różnicy. Czas przeładowania praktycznie identyczny, różnica jednej dziesiątej sekundy. Także według Was, która broń jest lepsza? Którą wolicie grać? Dajcie znać w komentarzach, łapka w górę, subskrypcja, jeśli ktoś jest nowy. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!